Zadanie 65. Człowiek stojący na dachu budynku rzucił skośnie do góry kauczukową piłeczkę, która po pewnym czasie spadła na chodnik. Patrz rysunek. Dobra, tu jest taki rysunek. Tu jest sobie budynek, tu jest sobie człowiek, tutaj jest sobie piłeczka, trzyma piłeczkę i ta piłeczka leci tako. I tu jest chodnik. Mniej więcej tak to wygląda. Wysokość w metrach, na jakiej znajdowała się piłeczka w czasie lotu, mierzoną od poziomu chodnika, można opisać w zależności od czasu w sekundach funkcją kwadratową h od t równa się minus 1,6 t kwadrat plus 8t plus 12. No i tak, 65.1, bo tu jest jakby takie dwuczęściowe. Oblicz największą wysokość, na jakiej znalazła się piłeczka oraz czas, po którym ją osiągnęła. Więc najwyższa wysokość była tutaj. Tu widzimy, ta wysokość to jest parabola w zależności od parametru t, który jest czasem. Więc właśnie chcemy jak największą wysokość, czyli chcemy znaleźć wierzchołek tej paraboli. A konkretnie chcemy znaleźć jego Q, ponieważ P to będzie czas, w którym ta największa wysokość została osiągnięta, zaś Q to będzie wartość, czyli to największe H od T, czyli największa wysokość. Czyli chcemy po prostu znaleźć Q. Ja wolę to znajdować, bo można to zrobić w taki sposób, że Q wyliczyć jako minus delta przez 4a ze wzoru, natomiast ja wolę zrobić to w taki sposób. Wyliczyć P ze wzoru minus b przez 2a, a potem Q wyliczyć jako f od p. Bo po pierwsze ten wzór jest dla mnie łatwiejszy do zapamiętania zawsze, a po drugie jest prostszy do obliczenia, nie trzeba liczyć delty. Więc P równa się minus b, czyli minus 8 przez 2a, czyli 2 razy minus 1,6. Dwójka się z ósemką skraca, minusy się skracają. 4 na 1,6 to ja bym to rozszerzył przez 5, dostajemy 20 ósmych i to jest 2,5. No i teraz po prostu, znaczy nie f od 2,5, tylko h od 2,5, czyli h od 5 drugich. To będzie minus 1,6 razy 5 drugich do kwadratu to 25 czwartych plus 8 razy 5 drugich plus 12. Ósemka z dwójką się skraca i tu się robi 4. 1,6 z czwórką też się skraca i tu się robi 0,4.
I teraz tak, minus 0,4 razy 25. No to najpierw razy 5 to jest minus 2, i jeszcze raz razy 5 to jest minus 10. Następnie plus 4 razy 5, czyli plus 20 i jeszcze plus 12. To jest 10 plus 12 to jest 22. Ok? I to jest ta najwyższa wysokość, na 22 metry. Więc trzeba przyznać, że tak dosyć solidnie rzucił tę piłeczkę w górę. No, więc to jest nasza odpowiedź tutaj. 22. No i 65,2. Co tu chcemy? Oblicz, po jakim czasie piłeczka uderzyła w chodnik. Wynik zaokrąglij do setnych części sekundy. No dobra, no to chcemy znaleźć po prostu miejsce zerowe, bo uderzenie w chodnik to inaczej wysokość 0 nad poziomem chodnika, czyli taki moment, w którym h od t wynosi 0. Więc chcemy to t znaleźć, no to po prostu minus 1,6 t kwadrat plus 8t plus 12 ma się równać 0. O, niespecjalnie lubię ułamki mieć, więc bym przemnożył to przez 5 i będziemy mieć minus 8t kwadrat plus 40t plus 60 równa się 0. I teraz w sumie możemy to podzielić przez 4 i dostaniemy minus 2t kwadrat plus 10t plus 15 równa się 0. No i teraz delta. To będzie 100. I tutaj się zrobi plus 4 razy 2 to jest 8 razy 15. 8 razy 15 to 120, więc tu wychodzi 220. Ok, to się nie pierwiastkuje. <clears throat> Więc co możemy zrobić? Możemy tutaj, no T1 to jest minus B, czyli minus 10, minus pierwiastek z 220 przez 2a, czyli przez minus 4. To to się zrobi 2,5 plus pierwiastek z 220. To tutaj można zrobić dwa pierwiastki z 55 i to będzie przez 4. To się robi po prostu 2,5 plus pierwiastek z 55 przez 2. Jeszcze chciałbym spojrzeć na drugie, więc te dwa. No fajne, jak delta się nie chce spierwiastkować, to plus jest taki, że jak mamy na końcu ten wynik, to po prostu wystarczy zmienić znak. Czyli tu będzie 2,5 minus pierwiastek z 55 przez 2. Chciałbym zwrócić tu uwagę, pierwiastek z 55 to jest więcej niż 7, bo to jest pierwiastek z 49, no i mniej niż 8.
Czyli tu mamy więcej niż 7,5, niż 7 drugich, czyli więcej niż 3,5. Czyli ta liczba jest ujemna, no a my jednak zakładamy, że no jakby interesuje nas czas do przodu, tak? Nie interesuje nas, co by było, gdyby, że tak powiem, cofał się w czasie i piłka leciała w dół, tak jakby go tam nie było. Więc to nam odpada. To nie jest rozwiązaniem. Rozwiązaniem jest 2,5 plus 50 pierwiastek z 55 przez 2. No jak chcemy to zaokrąglać do części setnych, to nie ma co kombinować. Bierzemy kalkulator oczywiście, a nie kalendarz. I co? No i wpisujemy to. Pierwiastek z 55. Pierwiastek z 55 równa się... Aha, sorry. Pierwiastek z tego, ok. Teraz to dzielimy przez 2, więc takie coś i jeszcze plus 2,5, 2,5 i dostajemy, że to było 6,21. T w przybliżeniu równa się 6,21 sekundy. No i to jest tyle w tym zadaniu. Ok, tu drobna jeszcze errata. Warto odnotować, że w 65.1 mieliśmy zadanie oblicz największą wysokość, na jakiej znalazła się piłeczka, 22 metry, oraz czas, po którym ją osiągnęła. No to ostatecznie musieliśmy wyliczyć to P, bo jednak to też jest część odpowiedzi. Osiągnęła tę najwyższą wysokość po 2,5 sekundach, więc to też musimy podać jako część odpowiedzi.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.